Zachęcam Was, byście poświęcili 6 godzin, by obejrzeć minutę. Minutę ciszy. Okej, powiecie, gość pracuje w Canal Plus i dlatego zachęca do obejrzenia serialu zrobionego przez Canal Plus. No, to prawda, ale zachęcam nie dlatego, że ktoś mi kazał, tylko dlatego, że nie chcę, byście stracili coś wartościowego. Dbam o was. Trochę tak jak Robert Więckiewicz w tym serialu dba o innych, bo jest po prostu dobrym człowiekiem. Przynajmniej na początku, a później to już sami musicie ocenić, co się z nim stało. Powiecie mi również, no okej, ale to jest serial o pogrzebach, o zakładzie pogrzebowym, o śmierci, co w tym ciekawego? Okej, owszem, to jest serial o biznesie pogrzebowym, często szemranym, jak się okazuje, ale przede wszystkim to jest serial o Polakach, Polakach chciwych, zachłannych, fałszywie bogobojnych, Polakach, którzy nie potrafią ze sobą współpracować, którzy się kłócą, którzy rywalizują, którzy widzą tylko czubek własnego nosa, którym przyświeca zasada mieć dla siebie jak najwięcej. Inni są nieważni. Plus za aktorów, fantastyczni Robert Więckiewicz, Piotr Rogucki, Aleksandra Konieczna. Plus za dźwięk. Słuchajcie, to jest nietypowe dla polskich seriali, ale w tym serialu naprawdę wszystko dobrze słychać. Plus za wątek LGBT, plus za wbijanie szpilek polskiemu kościołowi, generalnie plus za całą tę historię. Niech będzie głośno o minucie ciszy.